i wyciąganiem ze wszystkich maksimum kasy. Dostaje ona polecenia w stylu: rozwal gębę gościowi spod piątki, bo nie płaci od dwóch miesięcy. Albo wysadź w powietrze dom tego gnoja, bo przez niego nie mogę rozbudować fabryki cementu. Tu nie ma przebacz. Albo my kogoś zdepczemy, albo on nas. Konstruktor zatrudnia do roboty tylko bysiorów, którym nikt nie podskoczy, których będą się bali lokatorzy i z którymi nie będzie chciała zadzierać mafia. Cała reszta biorących udział w grze postaci ma jedynie prawo do mieszkania półtora metra pod ziemią i pogrzebu trzeciej klasy. Zasady wydają się proste. Wbrew temu wrażeniu Konstruktor jest dość skomplikowaną grą. Czasami kłopotów może nam nastręczać interfejs. Poza tym trzeba zajmować się wieloma rzeczami naraz. Trzeba dbać o rozwój infrastruktury na swoich parcelach, zatrudnić odpowiednią ilość robotników, mieć dostęp do kredytów w banku, no i pilnować lokatorów, żeby nie zalegali z czynszem. Trzeba przyznać, że niełatwo sobie z nimi poradzić. Ciągle tylko ględzą i narzekają. Trzeba by ich jakoś uspokoić. Tylko jak? Kurczę, chyba jednak trzeba będzie polepszyć im warunki mieszkaniowe. Ej, dalej, ruszcie się, zróbcie tu trochę miejsca. Może wreszcie będzie trochę spokoju od nich. Szkoda, że w tej grze, w której starano się zachować maksimum realizmu, zapomniano o takich zjawiskach jak korupcja czy pijaństwo. W końcu, jak realizm to realizm. Jedno jest pewne. Konstruktor na sto procent spodoba się wszystkim amatorom symulacji.
Kłamstwa w internecie.
Nic nam się nie mówi i wszystko się przed nami ukrywa. To słowa nie z tego świata. Tak można było mówić kiedyś, kiedy nie było internetu. Dziś jest i każdy może na nim pisać, co mu się podoba. Powstał nawet sajt dla kłamczuchów, gdzie można nie tylko mówić, co komu ślina na język przyniesie, ale i łgać, ile wlezie. Można tam znaleźć rewelacje o tym, jak pod wpływem hałasu z wieży hi-fi rozwalił się dom. O tym, że kobiety są hiperradioaktywne i mają dwanaście razy więcej ładunków, co ich męscy przyjaciele. Pewnie zaskoczy was ilość tych kłamstw. Interaktywna baza danych zawiera ich aż milion siedemset. Można tu znaleźć wszystko. Dane o NASA i o Mao Tse-tungu oraz całą masę innych bzdur. Przygotowaliśmy dla was bzdurne perełki. Silnik PlayStation został zastąpiony miniaturową baterią, która ma dostarczyć maszynie niezbędnej energii. Pierwsza rozgrywka szachowa między komputerami odbyła się około tysiąc trzysta pięćdziesiątego ósmego roku, a brał w niej udział Sir Pecet i Sir Macintosh. Gra Tetris ukazuje satanistyczne obrzędy grupy Kiss. Prawdziwe nazwisko Jimiego Hendrixa brzmi Roxette. Nawet interfejs sajtu jest urodzonym krętaczem i nie chce reagować na niektóre komendy albo wysyła nas tam, gdzie nie chcieliśmy. Żeby dowiedzieć się, co kryje się pod Frenchies, trzeba kliknąć na Chicks i wtedy dowiecie się choćby tego, że niektórzy tarzają się, mówiąc sobie dzień dobry.
A teraz pod wodę.
W Marine Malice macie okazję zamieszkać w podwodnym królestwie. Możecie tam zwiedzić labirynty i zapomniane groty, gdzie okropne rekiny pochowały piłki malutkich rybek. Duch? Przecież duchów nie ma. Musicie znaleźć fioletowego jeżowca, który może wam pomóc w przechytrzeniu rekinów. Szczęście ślimaka spoczywa w waszych rękach. Teraz historia nabiera rozpędu. Zaczyna się prawdziwa multimedialna przygoda. Musicie przemierzać cały podwodny świat ślimaka i poznać jego mieszkańców. Gra jest o tyle ciekawa, że za każdym razem podwodną historię przeżywamy w inny sposób. Scenariusz gry jest zmieniany każdorazowo, gdy grę zaczynamy od początku. Krótko mówiąc, jest to gra dla dzieciaków dwudziestego pierwszego wieku. Nic się w niej nie powtarza, nigdy się nie nudzimy i nigdy nie postępujemy zgodnie z opanowanymi i wyuczonymi schematami.
Nie marznijcie za bardzo, Cyberia was rozgrzeje.